Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Hachi, a w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać sobie oto takie pudełko. Może co niektórzy już troszeczkę kojarzą, o co z tym pudełkiem chodzi, chociaż troszkę słabo je widać, może teraz, o, o, o. Są to, kochani, słuchawki Samsunga, dokładnie to są Galaxy Buds, tutaj, tutaj gdzieś będzie nazwa, bo nie wiem, jak to wymówić, czy dobrze, czy źle. W kolaboracji z B T S. Myślę, że każdy o tej kolaboracji słyszał, bo do tej pory widzę wszędzie z tym reklamy, dosłownie wszędzie. I mam w głowie tylko da na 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 hej, da na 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 hej. Więc no one są dosłownie wszędzie, stanowczo reklamują telefon. Co najśmieszniejsze, ja mam ten telefon, ale nie w wersji B T S, bo kiedy go kupowałam, nie wiedziałam, że coś takiego będzie miało miejsce i jestem troszeczkę zła, że nie wiedziałam o tym, bo bym na pewno poczekała i kupiła ten z B T S, bo jest przepiękny. Tutaj e, wstawimy Wam zdjęcie. To jest przepiękny, no, ma przepiękny tył, taki fioletowy. No gdybym wiedziała, to naprawdę bym sobie oszczędziła troszeczkę dłużej czasu i, i wzięła ten. No ale załapałam się na szczęście na słuchawki, e, ponieważ jakoś długo te słuchawki odkładałam. I bardzo dobrze, bardzo dobrze, że odkładałam. I udało mi się właśnie już tylko pierwszego dnia zobaczyłam, że one są w Polsce, to zrobiłam do sklepu i po prostu wzięłam i da-, dawać mi te słuchawki, one mi są potrzebne w życiu, bardzo, bardzo proszę, one są fioletowe, ja je chcę. <laughs> Tak było. Generalnie otwieranie tego miałam nagrane już pierwszego dnia, ale w trakcie stwierdziłam, że bez sensu jest Wam po prostu pokazywać, jak te słuchawki wyglądają. Tylko dobrze by było powiedzieć, jak one mi się sprawdziły po jakimś czasie użytkowania. Myślałam, że nagram ten filmik, powiem Wam szczerze, po jakichś dwóch, trzech tygodniach, ale przez przeprowadzkę, wakacje, wtedy ojeju, ile się działo po prostu w te wakacje, to jest dramat. Więc ten film będzie połączeniem otwierania tych słuchawek, a następnie powiem Wam, jak one mi się przez ten cały czas spisywały. Powiem Wam, że jest trochę minusów, które mnie wkurzają i zaczęłam to właśnie zauważać dopiero po jakimś czasie, więc uważam, że los tak chciał, że nagrywam to dopiero teraz, bo będę mogła Wam po prostu turbo szczerze powiedzieć, jak one mi się sprawdzają. E, więc przejdźmy po prostu teraz do otwierania, a potem powiem Wam resztę.
Dobra, jesteśmy teraz blisko i jak widzicie, no ta skaza jest dość widoczna, ale no to jest tylko, <laughs> tylko pudełko. No trudno, jakoś to przeżyję. No nie, no jest mi smutno, ale reszta już jest ok, te serduszka są naprawdę przesłodkie. Nie wiem, czy widać to na nagraniu, ale są one takie jakby wklęsłe. A tutaj mamy właśnie napis Samsung i znaczek B T S. Może podwracam troszeczkę, o. Bardzo lubię takie foliowe wstawki w opakowaniach, zawsze to wygląda jakoś tak elegancko i ładnie. E, tutaj mamy jeszcze naklejkę, którą teraz sobie odkleimy.
Zabezpieczenie zdjęte i wydaje mi się, że o, właśnie, można je tak wysunąć. Wow, <laughs> okej. Przynajmniej już te kolejne opakowanie jest całe i no trzeba przyznać, wygląda przepięknie. Fajnie jest widzieć logo B T S, które jest widoczne właśnie tak lekko i dzięki temu w sumie to jest takie super, bo tak w sumie nie widać, a tak już widać. E, widzimy tutaj takie drobne jakby gwiazdki. No wszystko jest naprawdę w bardzo fajnej estetyce. E, przechodzimy dalej do słuchawek, czyli trzeba się dostać tutaj kolejną naklejką, więc wszystko jest naprawdę fajnie zabezpieczone. Przepraszam za jakiekolwiek dźwięki z dworu, ale no jest tak gorąco, że musiałam zostawić y, otwarte okno. Okej. Trzeba otworzyć o tak. Mamy kolejne opakowanka i znów logo B T S. Po prostu wszystko jest w logo B T S, no ale to w sumie troszkę o to chodzi. Tutaj mamy, zgaduję, kable. Nie, nie, nie. <laughs> Okej. Tu już mamy nasze słuchawki. Ups, już, już coś tu psuję. O. Wow, okej. Przepiękne opakowanie. W środku powinny być już tutaj słuchaweczki. Nie no, niesamowite. Wow. One już chyba są troszeczkę naładowane. Tutaj widzę, że świeci się na czerwono. Samo opakowanie, od razu wam mówię, jest naprawdę dosyć ciężkie. Yy, o. I tak wyglądają budsy po wyjęciu z tego opakowania. Ja bardzo lubię takie słuchawki, które wchodzą w ucho i są właśnie z taką gumeczką. Warto zwrócić uwagę, że mają one takie maluteńkie fioletowe serduszko. Generalnie całe słuchawki są czarne, ale mają właśnie takie oto fioletowe wstawki. Mój chłopak ma, słuchajcie, niebieskie i również niebieskie są prześliczne, ale no nie mogłam się szczerze doczekać, aż wejdą właśnie te z serii B T S. Za chwilę zrobimy test tak naprawdę y, ogólny takiego sprzętu, no bo żeby ocenić tak naprawdę, jakie są te słuchawki, będziemy musieli posłuchać na nich muzyki, więc na razie je zamykam, a przejdziemy do dodatków, które na pewno wielu z Was interesują. I zgaduję, że są one w tym opakowaniu. No nie wiem, najpierw zobaczmy, co jest tutaj, bo nie mam, <laughs> szczerze wam powiem, zielonego pojęcia. Ok, tutaj mamy pokrowiec. No tak, zapomniałam, że są pokrowce też. O, wszystko jest fajnie zapakowane, podoba mi się to. Wyjmujemy. Tutaj mamy pokrowiec na nasze budsy, znów mamy logo B T S i... O ja, nie wiedziałam, że jest coś takiego w środku. Mamy napis I purple you. Jeju, dobra, naprawdę są one nieziemsko jakby dopracowane, mają wiele szczegółów, które zwracają uwagę i są jednak inne niż te normalne budsy. Tutaj mamy jeszcze takie właśnie serduszko i pokażę Wam ogólnie to opakowanie. Wkłada się chyba do tego, o tak, tak, tak.
Tylko nie wiem, nie wiem, którą stroną. <laughs> Zaraz się dowiem. Generalnie chyba tak i to jest taki jakby ochraniacz, taki case właśnie na ogólne słuchawki. No dobra, czyli tu, tu nie było tych kart, tutaj zgaduję, jest po prostu kabel. Tak, tu jest kabel z różnymi e, tymi zamiennymi gumkami. Może nie będę tego wyjmować, jakby to jest kabel ładujący, więc jakby nie jest to zbytnio ciekawe. No ale dobra, no to w takim razie karty są chyba tutaj. Okej. Co tutaj mamy? I believe, I believe in your galaxy. Okej. Bardzo wszystko ładnie wygląda. Tutaj już na pewno są karty, bo je tak naprawdę widzę. I tak, żeby ich tylko jakby nie zepsuć. <laughs> U, fajnie zapakowane. Ok, i zaczynamy karty Namjoonem. Tak ona właśnie wygląda. Czy są jakieś z tyłu? Uuu! Mają nawet takie holo z tyłu. Ojeju, one są prześliczne. Dzięki temu wiemy, że karta jest też oryginalna i będzie <laughs> ciężko ją podrobić. Więc tak wygląda karta Namjoona. Tak wygląda karta Jina, Yoongi, J-Hope, Jimin. O, piękna jest ta karta. Generalnie od razu Wam mówię, że z tych kart będę je sprzedawać i niedługo je wstawię najpierw na Insta Stories u mnie na Instagramie, a potem jeśli jakieś zostaną, to na jakiejś grupce sprzedażowej. Prześliczne. Taehyung i Jungkook i J K. Karty są prześliczne. O, jeszcze może tak Wam pokażę na szybciutko. O, bardzo, bardzo przyjemne i mam wrażenie też, że są grubsze niż takie standardowe karty z albumu. Wsadzę może je z powrotem, żeby ich nie zniszczyć.
Skoro przyjrzeliśmy się im już z bliska, zobaczyliście, jak wygląda opakowanie, jak wyglądają wizualnie słuchawki, myślę, że warto przejść właśnie teraz do jakby takiej recenzji już po dłuższym używaniu. I myślę, że najlepiej będzie zacząć od minusów. Ja w ogóle zawsze lubię zaczynać od minusów, żeby potem, wiecie, przejść tak milutko, milutko, żeby było tak. I pierwszym minusem, jak może zauważycie, jest to, że ja nie mam tej klapki u góry. Już pierwszego dnia, kiedy próbowałam ją przykleić, bo tam był taki pasek, którym można było tutaj właśnie go przykleić, one mi się ciągle, ciągle odklejały i w pewnym momencie, już po kilku dniach tak naprawdę, stwierdziłam, że to jest bez sensu, bez sensu ciągle martwić się, czy ta klapka jest i gdzieś ją, słuchajcie, schowałam do szafki, żeby po prostu się nie zgubiła i noszę ją bez, mam tylko połowę klapki.
No, więc uważam to za mega minus, bo naprawdę ona się w ogóle nie kleiła. Nawet przez pewien czas próbowałam własnym klejem coś tam zdziałać, też jakoś to tak odskakiwało, jakby w ogóle nie było zrobione na to pudełko, więc troszeczkę słabo. Drugim minusem jest to, że wiecie, musicie naładować te słuchawki, prawda? Tutaj jest ładowanko, wszystko spoko. Na telefonie możecie sobie sprawdzić, na ile jest naładowana obudowa, która również ładuje te słuchawki później i na ile naładowane są słuchawki. No i powiedzmy, że pokazuję Wam tutaj sto i tutaj sto procent. Super, nie? Myślicie sobie, starczy mi po prostu tego naładowania na dwa trzy dni, nie muszę się martwić. Absolutnie nie. Jeśli nie używacie tych słuchawek, to one i tak po dniu się rozładują. Jeśli nie są podłączone ciągle do kabla, to gwarantuję Wam, że one się po prostu rozładują. Może to ja mam jakiś wadliwy po prostu tutaj egzemplarz, ale no mówię, tak jak u mnie to jest, nawet nie musicie ich używać. One po prostu po dniu, obudowa, jak i słuchawki są już martwe. Nieraz miałam sytuację, że pilnie musiałam wysłuchać jakąś głosówkę albo nie wiem, do kogoś zadzwonić, ale bardzo lubię dzwonić na słuchawkach. Pamiętałam, że hej, ładowałam, one są naładowane na sto procent, zakładam i słyszę ten dźwięk wyłączenia. Jestem jak <laughs> przecież wczoraj je ładowałam. Więc to jest dla mnie mega minus, bo przez to bardzo często sięgałam po inne słuchawki, które miałam pod ręką. Ja jestem zapominalską osobą, więc pamiętanie o tym, żeby one ciągle, ciągle były pod kablem, no jest dosyć dla mnie niewygodne. Ale jeśli chodzi o minusy, to słuchajcie, by było na tyle, ponieważ ogólnie jestem z nich zadowolona tak osiem na dziesięć. Właśnie te dwa minusy, w szczególności ten drugi zagwarantował tym, że jest to osiem na dziesięć, ale mega plus, właściwie siedem na dziesięć to jest samo to, jaki one mają cudowny dźwięk. Nie miałam nigdy w życiu słuchawek z tak <laughs> spadł mi kolczyk. Zawsze się coś takiego stanie, jak nagrywam, no, na szybciutko, no. Dźwięk mają fantastyczny, nigdy nie miałam tak dobrych słuchawek, totalnie nigdy nie miałam tak dobrych słuchawek. Bardzo wygodnie łączą mi się z telefonem. Ja mam Samsunga, więc może też dlatego od razu Was ostrzegam, jak macie inne telefony, to one mogą działać troszeczkę inaczej, ale na moim Samsungu one naprawdę bardzo zgrabnie działają. Nie muszę nic klikać, wystarczy, że ja je otwieram, Samsung już mi się z nimi łączy, ja sobie je po prostu wsadzam do uszu i one mi się też, o właśnie, mi się połączyły z telefonem, nie ma tu żadnego problemu. Super, super plusem jest też to, że w nich jest taka opcja przewijania, na przykład, nie wiem, słuchacie piosenek, nie? Możecie sobie ją tapnięciem zatrzymać, na przykład teraz sobie tam zatrzymałam, co mi tam leciało. Dwa razy, jeśli zrobicie, to piosenka przeskakuje, a jeśli chcecie piosenkę do tyłu, to robicie trzy razy, więc one są takie, wiecie, inteligentne dosyć. Kolejnym plusem, no proszę, może sobie zostawię tą <laughs> słuchawkę w uchu. Kolejnym plusem jest to, jak bardzo wyciszają. Pamiętam taką noc, byłam w hotelu, słuchajcie, w Gdańsku. Zepsuła się klimatyzacja, przez co ona strasznie, strasznie buczała i nie miałam ze sobą tych takich, wiecie, stoperów, żeby było, żeby wyciszyć wszystko i tak dalej. I stwierdziłam, że dobra, może założę słuchawki, może mi to wyciszy.
I to zadziałało nawet lepiej niż stopery. One mega wyciszają. Jak czasami mój chłopaczyna chodzi i coś do mnie mówi i ja nawet nie mam włączonej muzyki, to ja praktycznie nie słyszę nic, co on mówi. Kolejną super opcją, która mi się bardzo spodobała, jest to, że możecie sobie odpalić taką opcję dźwięku z zewnątrz. Ja nie wiem, wiecie, ja mówię tutaj takim prostym językiem. Nie, nie znam się na gadżetach i mówię to po prostu wszystko tak, jak, jak ja to widzę i jakbym ja to opisała. Ale powiedzmy, że chcecie słuchać piosenek, muzyki i powiedzmy w międzyczasie mieć kontrolę nad tym, co się dzieje wokół was, no bo one w końcu tak wyciszają. A czasem jak jest się jest na mieście, to fajnie słyszeć, co się dzieje, czy, was, czy może wasz autobus podjeżdża. Jest opcja, gdzie jakby te słuchawki łapią ten dźwięk, przez co słychać go czasami lepiej niż słyszelibyście przez własne uszy. Dziwnie to opisałam, mam nadzieję, że skapowaliście, o co chodzi, ale tak, na pewno bardzo wygodniej mi się z, y, rozmawia przez telefon, bo mają bardzo spoko głośnik, wszyscy bardzo chwalą. E, jednak jest pewien minus, o właśnie, tutaj jeszcze jest kolejny minusik. Ciężko mi się łączy je z komputerem. Mam wrażenie, że na telefonie one działają, to wszystko co wymieniłam wam wcześniej działa super, a kiedy chcę się podłączyć z komputerem, to i ten dźwięk, ja muszę tam pilnować, żeby wszystko dobrze, wiecie, tam poklikać, poklikać, bo jak źle coś kliknę, to one są po prostu, ten dźwięk w słuchawkach jest jak przez ziemniaka. No nie wiem, nie mam innego opisu. Jest wtedy zły dźwięk, ludzie się skarżą, że jak gadają ze mną na Discordzie, to słabo mnie słychać, więc trzeba jakoś je dobrze podłączyć do tego komputera bądź laptopa, bo inaczej nie działają chyba tak, jak powinny, ale w połączeniu z telefonem wszystko, wszystko jest super, naprawdę, nie ma żadnych minusów. Więc tak jak mówiłam, to jest ogólnie osiem na dziesięć, tamte minusy, w szczególności ten z tym, że muszę ciągle, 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 ciągle ładować tą obudowę i te słuchawki mega mnie irytują. Czy kupiłabym teraz jakieś inne? Prawdopodobnie nie, ponieważ miałam już tak naprawdę w rękach inne słuchawki bezprzewodowe. Miałam nawet AirPodsy i słuchajcie, no są okej, ale te jednak jeśli chodzi o dźwięk, a to jest dla mnie najważniejsze, chcę dobrze słyszeć muzykę. Ta muzyka musi po prostu mi w uszach grać idealnie. To jest dla mnie najważniejsze, to jest mój priorytet i właśnie tym się w tej ocenie kieruję. Ja jestem zadowolona, design mi się przede wszystkim bardzo, bardzo podoba, więc ja jak najbardziej, gdybym... Spadła mi właśnie jedna, się poturlała, tak położyłam. Więc gdybym miała wybierać jeszcze raz jakieś inne słuchawki, to myślę, że ponownie po prostu wybrałabym te. W szczególności, że są one właśnie z B T S i są przepiękne. Nigdy nie widziałam tak ładnej obudowy, nigdy nie widziałam tak ładnego koloru, więc jestem generalnie totalnie zadowolona. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę. A jeśli chcielibyście być ze mną na bieżąco, to oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji. A tymczasem się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do następnego filmiku. Pa, pa, buziaki!